Witam Was serdecznie w kolejnym materiale filmowym. Ja nazywam się Łukasz Tomys, jestem autorem bloga Twoja Druga Pensja. Zacznijmy od razu bardzo konkretnie. Być może słyszeliście, że IKEA Polska podnosi zarobki pracownikom handlowym o trzydzieści procent od pierwszego stycznia dwa tysiące siedemnastego roku. Nie jest to w żadnym wypadku reklama pracy w IKEA. Zaraz powiem, o co chodzi. Ma być stawka dwadzieścia złotych brutto za godzinę. Wynika to z tego, że po prostu sytuacja na rynku pracy w Polsce staje się już dla pracodawców podbramkowa i po prostu zobaczmy sobie tutaj na stopę bezrobocia w Polsce w tej chwili. O, zobaczcie, jak to wygląda. Nie dość, że mamy niż demograficzny, bardzo dużo Polaków wyjechało za granicę, w tej chwili w ogóle na rynek pracy wkraczają już roczniki urodzone w latach dziewięćdziesiątych, gdy już mieliśmy małą dzietność w Polsce, także mamy tutaj zarówno przyczyny demograficzne, jak i takie koniunkturalne, wynikające z cyklu koniunkturalnego. Zaraz o tym więcej opowiem i wyjaśnię Wam trochę, jakie to ma przełożenie na, na portfele, jak się po prostu do tego ustawić, żeby, żeby zarobić w przyszłości na tej całej sytuacji, z którą mamy w tej chwili do czynienia. Oprócz tego, bo tutaj jest ta IKEA, ona jest takim elementem szerszego tła. Być może słyszeliście, że niedawno amerykański bank centralny F E D podniósł stopy procentowe. Była to druga podwyżka stóp procentowych. O co chodzi? Otóż w Ameryce mamy tę samą sytuację właśnie co w Polsce. Bezrobocie też już jest bardzo niskie i tam już bank centralny po prostu zaczął działać. Otóż chodzi o to, że on podwyższa koszt pieniądza, utrudnia dostęp do kredytów gospodarstwom domowym, firmom, a z drugiej strony podnosząc te stopy procentowe powoduje, że, że będą pewnie rosły, że będzie rosło oprocentowanie lokat w Ameryce, czyli chodzi o to, żeby po prostu zachęcić uczestników rynku do tego, żeby zaczęli więcej pieniędzy oszczędzać, a, a nie inwestować, wydawać. Czyli mamy już powoli do czynienia z sytuacją przeciwną niż przez ostatnie lata po dwa tysiące ósmym dwa tysiące dziewiątym roku. Tu jeszcze taki smaczek polityczny trochę. Nie jest to, to jakieś chyba priorytetowe, ale, ale Janet Yellen, tutaj Donald Trump ją oskarżał w czasie kampanii wyborczej o to, że ona ma żydowskie korzenie. Tutaj widzicie na przykład jakaś gwiazda Dawida, są takie właśnie hejterskie też zdjęcia w internecie.
Co więcej, nie tylko Janet Yellen, ta szefowa Fedu obecna, ale jej poprzednik Berman, Bernanke, prawda, samo nazwisko, czy wcześniej Alan Greenspan, wszyscy oni mieli pochodzenie żydowskie, także taka, taka ciekawostka amerykańska. I tutaj no, będą podwójne problemy Trumpa, bo, bo z jednej strony on po prostu całe to środowisko obraził, no ale nie chodzi tutaj o emocje, tylko po prostu politykę i też ci ludzie w Fedzie po prostu są, to jest trochę tak jak u nas z Trybunałem Konstytucyjnym. Ja tutaj nie przyjmuję, jakby nie popieram żadnej ze stron, natomiast pokazuję, że, że jest taki konflikt w Ameryce i to jest trochę tak jak po prostu w Polsce, że przyszła nowa władza, u nas na przykład Prawo i Sprawiedliwość, a z drugiej strony mamy jeszcze te instytucje, gdzie są po prostu dłuższe kadencje i ludzie, którzy w tej chwili zasiadają w polskim Trybunale Konstytucyjnym czy w amerykańskim Fedzie, oni jeszcze przez jakiś czas będą, tam będzie po prostu środowisko wybrane przez poprzednią władzę. To jest taki element stabilizacyjny dla, dla demokracji. Czy on jest dobry, czy zły, to już nie wnikam, tylko pokazuję, że jest taka sytuacja. I teraz ten amerykański bank centralny no może nie, nie, nie tyle będzie chciał robić Trumpowi wyłącznie na złość, ale po prostu na pewno skrzętnie wykorzysta to, że w Ameryce sytuacja na rynku pracy się poprawiła i, i będzie mógł śmiało podnosić te stopy i to może doprowadzić do dużych problemów po prostu ekipę Trumpa, która obejmie rządy w dłuższej perspektywie oczywiście, nie, nie nas, spowolnienie nie nastąpi od razu. Potem jeszcze sobie może trochę o tym powiemy, kiedy to, to spowolnienie będzie miało miejsce według mnie. Natomiast teraz chcę Wam pokazać jeszcze taką według mnie fajną rzecz dla osób, które inwestują na giełdzie. Otóż zobaczcie sobie, jak już te, te rosnące stopy w Ameryce, jak one już zaczynają wpływać na notowania poszczególnych sektorów w gospodarce. Otóż te rosnące stopy powodują, że tutaj gwałtownie rosną nam na przykład notowania amerykańskich banków. Tutaj mam taki przykład Bank of America na czerwono. Tutaj już widzicie, przed tą antycypowaną podwyżką stóp procentowych już te notowania wystrzeliły. Natomiast na, niebie-, na niebiesko mamy takie notowania amerykańskiej firmy zajmującej się budową domów mieszkalnych, Lennar.
W Ameryce mamy kilka takich znanych firm, doktor Horton, Lennar właśnie i, i ten doktor Horton też wygląda bardzo podobnie, czyli mamy do czynienia właśnie, zobaczcie, że taki po prostu takie lepsze zachowanie sektora bankowego w Ameryce kosztem deweloperów. I jest to bardzo logiczne, bo tak jak powiedziałem, wyższe oprocentowanie kredytów wpłynie po prostu na spowolnienie w sektorze budowlanym, już mieszkaniowym w Stanach Zjednoczonych, natomiast notowania banków idą w górę, bo po prostu lokaty jeszcze przez jakiś czas są nisko oprocentowane, nie nadążają po prostu za, za tym rosnącym liborem amerykańskim. LIBOR, WIBOR, myślę, że, że, że kojarzycie te pojęcia, a jeśli nie, to, to serdecznie zapraszam do moich szkoleń giełdowych, tam to dokładnie tłumaczę, a tutaj już nie ma na to miejsca. Natomiast zobaczmy, jak wygląda sytuacja w Polsce dla osób, które u nas inwestują. I tutaj zobaczcie, tu mamy sytuację w Polsce zupełnie odwrotną. Otóż na niebiesko mamy akcje Dom Development, które są na dużym plusie rok, rok do roku, w, no, o trzydzieści procent. Natomiast akcje P K O, B P są płasko, czyli mamy dokładnie odwrotną sytuację niż w Stanach Zjednoczonych. Teraz pojawia się pytanie, że czy nie mamy przypadkiem okazji inwestycyjnej na akcjach polskich banków. Oczywiście z zastrzeżeniem, że, że jest duże ryzyko ze względu na ciągle te, te gdzieś tam wiszące w, nad rynkiem kredyty frankowe, które mogą być przewalutowane. Na razie ten problem został znowu jakoś przesunięty. Prezydent Andrzej Duda chyba, chyba nie wywiąże się na razie z tych swoich obietnic. Zobaczymy, jak będzie później. Co do franka. Natomiast jeśli te podwyżki będziemy mieli rzeczywiście, będziemy mieli te podwyżki nie tylko w IKEA, tylko prawdopodobnie też w innych firmach, też mamy wzrost w tej chwili stawek minimalnych w, na przykład w branży ochroniarskiej od, od, od początku przyszłego roku, także zobaczymy, jak to wpłynie. Tutaj, tak jak widzicie, mamy to bardzo niskie bezrobocie w Polsce. Zobaczmy sobie jeszcze bezrobocie amerykańskie. Tutaj też bardzo podobna sytuacja. To bezrobocie jest na, już na bardzo niskich poziomach. I zobaczmy, jak to wpływa na inflację. Zobaczmy sobie amerykańską inflację. No zobaczcie, że ta inflacja już, już nam tutaj zaczęła odbijać. Ona była cały czas poniżej dwóch procent, a w tej chwili już zaczyna się tutaj jakby w pobliżu tych dwóch procent mm, przebywać na dłużej. No i to będzie powodowało jeszcze przy tym właśnie spadającym bezrobociu właśnie dalszą presję, dalszy wzrost cen i, i no, reakcja, będzie reakcja ze strony Fedu dalsza. Natomiast Polska, ja tutaj sprawdzam taką inflację bazową, która po prostu nie uwzględnia, to jest po angielsku core C P I, po polsku inflacja bazowa, ona nie uwzględnia cen surowców, które są bardzo zmienne, tylko właśnie bardziej takie czynniki jak, jak zarobki. Jest to takie bardziej właśnie, pozwala lepiej przewidywać przyszły poziom inflacji. Zobaczmy sobie tutaj w Polsce. O, i teraz tak, macie już odpowiedź, dlaczego w Polsce na ten moment jeszcze na przykład notowania polskich banków nie idą w górę, bo u nas jeszcze ta inflacja jest na razie bardzo niska, jest zerowa, czyli w Ameryce mamy już dwa procent, a u nas mamy ciągle jeszcze zero. Z tym, że uważam, że właśnie przy tym bardzo niskim bezrobociu to, to jest to tylko kwestia czasu, że u nas ta, ta inflacja odbije. Także zobaczymy w przyszłości, czy porozmawiamy sobie za rok, czy rzeczywiście będzie też u nas taka sytuacja, że notowania banków będą się w Polsce zachowywały lepiej niż szeroki rynek. I teraz tak, jeszcze pytacie mnie często, w co teraz inwestować, czy warto inwestować. Sytuacja wygląda w ten sposób, że według cyklu koniunkturalnego powinniśmy mieć jeszcze w teorii hossę do jesieni dwa tysiące siedemnastego roku. I wtedy przypada jakiś taki szczyt, po prostu hmm, powinna być górka na giełdzie. Ja, ja w tej chwili powiem szczerze, że nie, nie mam najmniejszej ochoty inwestować w akcje. Wiem, że teoretycznie właśnie powinny być te wzrosty jeszcze przez dziewięć dziesięć miesięcy, ale po prostu wyceny są już w tej chwili tak wysokie. Tutaj macie na przykład cena do zysku amerykańskie akcje dwadzieścia sześć. To jest bardzo dużo. Zobaczcie, że historycznie od tysiąc osiemset osiemdziesiątego roku zaledwie kilka razy mieliśmy tak wysokie poziomy. Tutaj mamy bańkę internetową na przykład w dwutysięcznym roku. Akurat tutaj był ten wskaźnik tak wysoko, dlatego że po prostu firmy amerykańskie miały straty w dwa tysiące ósmym dwa tysiące dziewiątym roku i, i tu to, to, tego nie można w ogóle uwzględniać. Po prostu te bardzo duże straty powodowały, że, że firmy nie miały zysku, więc firmy były wycenione na wieloletni zysk, ale to nie wynikało z tego, że akcje były drogie, tylko po prostu zyski były takie niskie. Natomiast tutaj, jak widzicie, no w takich normalnych warunkach taka sytuacja jest bardzo rzadka. Możemy jeszcze sobie zobaczyć cena do wartości księgowej amerykańskie akcje.
Sobie. O, udało się. Tutaj, o, zobaczcie, na trzykrotność. Tu nie mamy aż takiej niestety długiej perspektywy, ale też widać, że jest dosyć drogo. Amerykańskie firmy są wy-, wycenione na trzykrotność swojej wartości księgowej. Natomiast w Polsce taki na przykład indeks M W I G, średnie firmy, w Polsce nie jest aż tak drogo, cena do zysku to piętnaście, ale to też, też trudno mówić, no na przykład gdy są okazyjne momenty kupowania w dwa tysiące dwunastym roku, tutaj kryzys zadłużenia w strefie euro, czy dwa tysiące ósmy, dwa tysiące dziewiąty rok, no to widać, że te wskaźniki były dużo niższe. No ale być może faktycznie na polskiej giełdzie jest jeszcze jakiś potencjał do wzrostów. No w stosunku do amerykańskiego poziomu dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, to u nas te piętnaście to, to jeszcze nie jest, nie jest tak źle. Zapraszam Was do, zapraszam Was do, do naszego konkursu. Wszystko tutaj możecie przeczytać. Twoja druga pensja kropka e u, konkurs, nagrody ufundowane przez Puls Biznesu, Rzeczpospolitą, no i oczywiście też prywatnie przeze mnie. Także bardzo serdecznie zapraszam. Zapisując się, będziecie też na newsletterze, ale to, to nie jest taki newsletter typowy, gdzie po prostu będziecie dostawać każ-, informacje o każdym wpisie i tak dalej, tylko to, tam będą przychodzić wiadomości po prostu kilka razy w roku, naprawdę z y, interesującymi materiałami. Y, szykujemy takie po prostu e-booki o, o korporacjach największych na świecie, o biznesmenach, w jaki sposób po prostu doszli do swoich pieniędzy. Od George'a Sorosza, którego pewnie większość z Was bardzo nie lubi, po Warrena Buffetta, także będą też sylwetki kontrowersyjne, osoby kontrowersyjne, więc serdecznie zapraszam. Mój audiobook o Trumpie jest już do nabycia w audiotece, z tym, że wielu z Was pewnie już go otrzymało wcześniej na newsletterze i, i jest to po prostu ten sam produkt, a w przyszłości w audiotece pojawią się też inne audiobooki. Co do giełdy, to tak jak powiedziałem, do jesieni dwa tysiące siedemnastego roku powinniśmy mieć jeszcze delikatne wzrosty na giełdzie. Natomiast potem już aktywujemy portfel giełdowy Twojej drugiej pensji i tam już po prostu wejdę, zamierzam wejść na spadki amerykańskie, przede wszystkim giełdy amerykańskiej, bo myślę, że po całej serii podwyżek stóp procentowych to jednak czeka tę gospodarkę załamanie. Po prostu rynek nieruchomości się znowu załamie w Stanach Zjednoczonych. No, zobaczymy, jak to w praktyce wyjdzie. Będę inwestował realny kapitał i, i, i zobaczymy wtedy, ile, ile warta jest po prostu cała ta wiedza teoretyczna. Będziecie mogli po prostu to przetestować.